Witamy w kolejnym odcinku programu Wasz Wywiad. Naszym już trzecim gościem będzie skrzydłowy Soły Oświęcim Adrian Stanek. Witaj, Adrian.
Witam, dzień dobry.
Pierwsze pytanie jest ode mnie. W jaki sposób rozpoczęła się twoja przygoda z piłką i powiedz, jak trafiłeś w ogóle do Wisły Kraków, bo to jest jednak wielki klub.
Mm, Moja przygoda z piłką rozpoczęła się bodajże w podstawówce, kiedy zacząłem uczestniczyć na treningi Unii Oświęcim, a do Wisły Kraków, jak to się stało, że trafiłem w Unii Oświęcim, e, dostałem kiedyś propozycję wyjazdu na e, kadrę Małopolski Zachodniej bodajże, potem z kadry Małopolski Zachodniej dostałem się do głównej kadry, no i tam zostałem, można powiedzieć, wypatrzony przez trenerów i tak się stało właśnie, że trafiłem do Wisły. No.
Mhm. Ktoś cię w ogóle zainspirował do grania w piłkę? Czy to samo z siebie wyszło?
Samo z siebie myślę, że to wyszło, po prostu cały czas wolny, który miałem, spędzałem z chłopakami na graniu właśnie przed blokiem w piłkę, no i jakimś takim dziwnym sposobem zacząłem grać.
A jak w ogóle wspominasz okres spędzony w Wiśle?
Bardzo pozytywnie, bardzo dużo rzeczy się nauczyłem, dużo przyjaciół zyskałem, bardzo dużo doświadczenia można powiedzieć, y, od trenerów, od zawodników, ponieważ no, były to naprawdę bardzo dobre osoby i jestem bardzo z tego, można powiedzieć, powodu zadowolony.
Mam tu dla ciebie serię pytań od Natana tysiąc pięćset, który najpierw pyta, czy jesteś w ogóle zadowolony ze swojej postawy w Sole? Takie pierwsze pytanie.
Mm, Jestem zadowolony, aczkolwiek chciałbym zawsze z siebie dawać więcej w każdym meczu, chciałbym iść do przodu, rozwijać się, y, starać się więcej asystować, więcej bramek strzelać. No, tak jak każdy piłkarz ma swoją ambicję, ja też mam swoje cele, zadania, które chciałbym realizować i mam nadzieję, że w przyszłości będą one dużo, dużo, dużo lepiej wyglądały niż dzień dzisiejszy.
Kolejne pytanie, w którym meczu Soły grało ci się najlepiej, a w którym z kolei najgorzej?
Nie, nie pamiętam tak dokładnie takich meczy, ale myślę, że najlepiej grało mi się w czwartej lidze bodajże z Cracovią Kraków. To był taki mecz, który utkwił mi w pamięci, bo dosłownie wychodziło mi wtedy na boisku wszystko. Natomiast ze słabszych meczy staram się takie mecze zapominać, wyciągnąć po prostu wnioski z tych meczy, yy, wyciągnąć błędy, jakie popełniam i tych błędów po prostu nie powielać. O takich meczach powinno się zapominać i tak jak mówię, wyciągnąć wnioski przede wszystkim.
Mhm. Chodziło o mecz z Cracovią w Krakowie, tak? Ten paradoksalnie przegrany.
Tak, tak. Paradoksalnie przegrany, aczkolwiek wtedy uważam, że to był taki Adrian, jakiego myślę, że kibice chcieliby wtedy oglądać.
Kolejne pytanie, na jakiej pozycji czuj, najlepiej się czujesz i czy grałeś kiedyś jako bramkarz?
<laughs> Nie, jako bramkarz jeszcze nie grałem.
Na jakiej pozycji najlepiej się czuję? No wiadomo, że na skrzydle, aczkolwiek zawsze gram tam, gdzie mnie trener wyznaczy, nigdy nie mam z tym żadnych problemów.
Mhm. Mhm.
Jeżeli trener będzie mi kazał grać na stoperze, zagram na stoperze, jeżeli w ataku, w ataku.
Mhm. A obrona czy pomoc? Gdzie, gdzie wolisz grać? Bardziej ofensywnie czy bardziej defensywnie?
Mm, Wydaje mi się, że w zależności od meczu, gdzie będzie mnie trener potrzebował. Jeżeli będzie potrzebował, żebym grał defensywnie, zagram defensywnie, czy mam grać ofensywnie, będę się starał grać ofensywnie.
Mhm. Czyli tobie to nie robi różnicy żadnej.
Myślę, że nie.
Kolejne pytanie. Jakiego zawodnika poleciłbyś do Soły i dlaczego?
Mm, Ciężkie pytanie, no. Jedyny taki zawodnik, można powiedzieć, z, z którego bym mógł tutaj polecić, no to Michał Nalepa, no bo znamy się praktycznie już bardzo długo. No ale aczkolwiek Michał teraz gra w Wiśle Kraków w Ekstraklasie, także to jest jednak marzenie, myślę, że na razie poza zasięgiem Soły. Aczkolwiek yy, myślę, że może kiedyś uda się to zrealizować.
Mhm. A dlaczego akurat on? Co on ma takiego w sobie?
No jest to bardzo dobry młody zawodnik, yy, dobrze się rozwija, tak jak widać, ogrywał się w pierwszej lidze, teraz się ogrywa w Ekstraklasie. No i jest przede wszystkim ze Oświęcimia.
Kolejne pytanie. Czy ty sam zgłosiłeś akces gry w Sole, czy po prostu klub ciebie sam znalazł?
Mm, aczkolwiek z przyjściem moim do Soły to była bardzo, <laughs> można powiedzieć, szybka historia, ponieważ byłem na testach w Kolejarzu Stróże i czekałem na odpowiedź i dowiedziałem się, że Soła organizuje test mecz.
Mhm. Tak.
Yy, zadzwoniłem do pani prezes, czy mogę po prostu przyjść, potrenować, pokazać się. No i po tamtym test meczu już zostałem w Sole.
Mhm. Czyli z kolejarza nie wyszło, tak?
No niestety nie wyszło po tak jak chciałem, żeby to wyszło, no ale to już zapominam o tym, było, minęło.
Mhm. Tym razem mam pytanie od gościa, który pyta, kiedy zobaczymy młodego, starego Adriana strzelającego na przykład dwie bramki w meczu?
Myślę, że w tej rundzie będę się starał, e, tak jak powiedziałem, strzelać więcej bramek, więcej asystować, no ponieważ e, w dzisiejszym sporcie statystyki robią bardzo dużo.
Mhm.
Muszę po prostu poprawić statystyki i myślę, że jak to zrobię, to już będzie dobrze.
Mhm. Pytanie znowu od gościa. Jakie stawiasz sobie cele na najbliższe pięć lat?
Przede wszystkim rozwijać się, to znaczy jestem jeszcze, można powiedzieć, młodym zawodnikiem. Chciałbym się rozwijać w kierunku na pewno taktycznym, uczyć się po prostu od lepszych zawodników, żeby kiedyś móc tą wiedzę przekazywać młodszym zawodnikom i tak jakby można powiedzieć wspierać ich.
Pytanie od Pstrąga jedenaście. Jak wyglądał system treningowy w Wiśle Kraków, a jak to wygląda obecnie w Sole?
Jak wyglądał system treningowy w Wiśle? W Wiśle jak byłem, odkąd byłem w Wiśle, to jest wiek trampkarza starszego, trenowałem dwa razy dziennie w szkole i oprócz tego raz w klubie razem z chłopakami. Mieliśmy jedną klasę, także praktycznie mieliśmy trzy treningi dziennie. Było to bardzo dużo, No ale myślę, że dało to też swoje rezultaty. A jeżeli chodzi o treningi w Sole, jak one wyglądają? No myślę, że są na bardzo dobrym poziomie, ponieważ trener stara się każdy trening przygotowywać indywidualnie. Nie ma jakiejś tam powtarzalności treningów, każdy trening jest czymś nowym, czymś, co nas zaciekawia i chcemy, chce się na te treningi po prostu przychodzić.
Mhm. Pytanie o gościa, który też pyta właśnie o szkolenie. Jaki system szkolenia młodzieży chciałbyś, aby funkcjonował w naszym klubie? Holenderski, angielski czy może jakiś inny i dlaczego?
Ja uważam, że najlepszym systemem szkolenia młodzieży jest system holenderski, dlatego że stawia się od najmniej, najmłodszych lat na wyszkolenie techniczne. Czyli jeżeli dziecko zaczyna trenować w wieku trzech czterech lat, w wieku dziesięciu lat ono potrafi z piłką zrobić praktycznie wszystko i dużo łatwiej potem jest jej wejść w wiek, tak jak można powiedzieć, seniora, juniora, ponieważ operowanie piłką na boisku to jest, można powiedzieć, pięćdziesiąt procent całej gry.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli dziecko w wieku trzech czterech lat rozpoczyna treningi, jest w stanie bardzo dużo się nauczyć i potem tą wiedzę jakby pokazywać już na boisku.
Mhm. Warto zaznaczyć, że właśnie obecnie trenujesz y, w piłkarskie przedszkole w Sole Oświęcim. Na czym polega, polegają twoje główne zadania?
Moje główne zadanie polega na tym, żeby zachęcić dzieci do grania w piłkę nożną, żeby pokazać im, że piłka nożna to jest bardzo fajna gra, która pozwoli im rozwinąć się zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Jest to gra zespołowa, jak dobrze wiemy. Dzieci w, w mojej grupie mają przede wszystkim uczyć się panowania nad piłką, na to, żeby nie piłka panowała nad nimi, tylko oni panowali nad tą piłką. Przede wszystkim to ma być zabawa, żeby ich to cieszyło.
Mhm. Y, Byłeś bliski zadebiutowania w barwach Wisły Kraków w Ekstraklasie. Czy w związku z tym twoją ambicją jest zadebiutowanie w tych rozgrywkach?
Chciałbym zadebiutować jeszcze kiedyś w Ekstraklasie. Udało mi się zadebiutować tylko w Pucharze Polski w pierwszej drużynie.
Mhm.
Aczkolwiek to też była krótka przygoda, można powiedzieć piętnastominutowa. Dlatego można powiedzieć, że to jest jedno z takich moich marzeń, żeby kiedyś zadebiutować w Ekstraklasie.
Mhm. Y, Jakie jest twoje piłkarskie marzenie i co chciałbyś w przyszłości osiągnąć z Sołą?
Moje piłkarskie marzenie grać w Ekstraklasie, można powiedzieć na takich realiach polskich. A jeżeli co chciałbym osiągnąć z Sołą, no chciałbym, żeby Soła kiedyś też była w Ekstraklasie, ponieważ ja pochodzę z Oświęcimia i chciałbym, żeby klub z Oświęcimia w końcu zaistniał.
Mhm. Mhm. No, dziękuję za rozmowę i zapraszam na kolejne wywiady.
Dziękuję, do usłyszenia.